Zachariasz, mam dla ciebie ciekawy temat.
Co? Co?
A w ogóle mówi się słucham, a nie co.
Słucham.
Jak chcesz kaszleć, to kaszlej.
Można powiedzieć, że nie ulega wątpliwości, kto w tym duecie jest przywódcą.
Kto jest przywódcą w naszej rodzinie?
Mama.
Naprawdę? Tak? I co to znaczy, że mama jest przywódcą?
Rządzi.
Mama rządzi?
Jako współczesny rodzic zdaję sobie sprawę z tego, że aby wychować samodzielnego młodego człowieka, nie muszę zawsze mieć racji, bo nie na tym polega przywództwo.
No, I don't need those things.
sto i pięćset? Pokaż, jak pokazujesz. Mama gra, ja tu dostaję punkty. Wow. Dzięki, Zak. Razem jest sześćset.
Jaki jest zatem dobry wódz? Gdzie są granice pomiędzy rządzeniem, swobodą a spontanicznością? Można je wyznaczyć?
No to się zastanów, na spokojnie. Kto to jest przywódca, powiedz mi, kochanie?
To te rządzi.
Ktoś, kto rządzi?
Mhm.
A czy ten, kto rządzi, to słucha też innych, czy tylko siebie?
Nie.
Co nie?
Słucha kogo? Nie.
Czyli jeżeli ciebie, tak?
Mhm.
Czyli u nas w rodzinie kto rządzi?
Mama.
A kogo słucha?
Nie.
Jestem rodzicem, który wie, jak być powinno. Moim zdaniem, według mnie, po mojemu. Podobno działam tak w każdej dziedzinie, ale skupmy się tutaj na rodzicielstwie.
Przywódca to jest taka osoba, która decyduje o różnych rzeczach, tak?
Tak.
O czym na przykład?
Te stać mi kolan. E, sprzątać.
Mówię na przykład, że trzeba sprzątać.
Mhm.
Zatem, choć mam swoją wizję, pytam Zachariasza o zdanie.
Tu baby.
Co się stało? Razi cię słońce?
Tak.
Opalamy się z Zachariaszem na molo, na Mazurach. Tylko jego razi słońce i nie chce ze mną leżeć na pomoście. No nie, jak to możliwe? <laughs>
Jego odpowiedzi często są inne niż moje. Nauczyłam się to szanować, a nawet czerpać z tego sporo radości. Jestem dumna z mojego dziecka. Jestem dumna z siebie. A co za tym idzie, z nas.
Jaki jest dobry przywódca?
Nie, nie.
A mama jest dobrym przywódcą?
Tak.
Dlaczego?
To jest kochana.